Відповідати за них.
Ale ja nie mogę za nich odpowiadać.
Були люди, які отримали гуманітарну допомогу, і їх було питання, а чи ми можемо допомогти з їжею для бездомних тварин.
Dzisiaj byli ludzie, którzy otrzymali pomoc humanitarną i padło pytanie, czy możemy pomóc, przekazując jedzenie dla bezdomnych zwierząt.
Це, в принципі, характеристика, я вважаю, нашого народу, який до тварин Божих відноситься як до людей.
I ja myślę, że to świadczy bardzo dobrze o naszych ludziach, o naszym narodzie, którzy mają stosunek do zwierząt jak do ludzi.
А те, що ви бачите навколо, що зробили з цим сучасним містечком, це характеристика російських військових, які до людей відносились гірше, ніж до тварин.
A to, co Państwo widzicie dookoła, co zrobiono z tym nowoczesnym miastem, to charakteryzuje rosyjskich wojskowych, którzy mają stosunek do ludzi gorzej niż do zwierząt.
Це військові злочини, і це буде визнано світом як геноцид.
To są zbrodnie wojenne i to zostanie uznane przez świat jako ludobójstwo.
Те, що ви сьогодні тут знаходитесь і бачите, що відбулося, ми знаємо тисячі людей вбитих і закатованих з відрубаними кінцівками, зґвалтовані жінки, вбиті діти.
I to, co Państwo dzisiaj widzicie tutaj, obserwujecie, Państwo widzicie wszystko, co tutaj miało miejsce. Tysiące ludzi zostało zabitych, zamordowanych w bestialski sposób. Są bez rąk, bez nóg, zabite dzieci.
Я думаю, що це більше, ніж
I ja myślę, że to jest więcej niż...
це є геноцид. В Турции встречались наши делегации, была пока одна встреча до переговорных групп, была встреча у министров иностранных дел.
No to jest ludobójstwo. W Turcji było spotkanie naszych delegacji. Rozmowy odbyły się też pomiędzy ministrami spraw zagranicznych.
Там что-то не сложилось у них ни встречи, ну и понятно почему.
Coś tam się nie udało i z wiadomo z jakich powodów nie doszło do jakiegoś porozumienia.
Я скажу вам, что чем дольше будет Российская Федерация затягивать процесс встречи, тем хуже и для них, и, в принципе, для
Im dłużej Federacja Rosyjska będzie przedłużała te możliwości spotkania, to będzie dla nich gorzej i w zasadzie dla tej sytuacji, dla tej wojny będzie się sytuacja pogarszała, dlatego im dalej przemieszczają się nasze wojska, deokupują te tereny, widzicie Państwo, co się dzieje.
этой ситуации, для этой войны. Потому что с каждым днем, когда заходят наши войска и деоккупируют те или иные территории, вы видите, что происходит. Очень сложно разговаривать,
Bardzo trudno
когда ты видишь то, что они тут натворили.
rozmawiać, podkreślam, gdy widzisz to, co oni tutaj zrobili.
И ежедневно, понимаете, там находятся люди в бочках, в погребах и так далее, задушенные и просто замученные.
I codziennie znajdujemy ludzi zabitych w beczkach, zastorturowanych ludzi, później zabitych ludzi.
Поэтому считаю, что им нужно, если есть чем думать, то думать.
Jeżeli ktoś ma czym myśleć, to powinien myśleć jak najszybciej.
Почему вы так сказали?
Dlaczego pan tak powiedział?
Ну, потому что я думаю, что она мой сигнал прекрасно услышала.
Dlatego, że na temat Merkel, dlatego, że ona bardzo dużo usłyszała.
И не только она, я обращался к ней, к лидерам Европы, к господину Саркози, которые, нам с вами известно, принимали важные решения или, скажем так,
Ja zwracałem się i do niej, i do pana Sarkoziego zwracałem się we właściwym czasie, a oni podejmowali ważne decyzje dotyczące tej sytuacji i oni znajdowali się pod wpływem Federacji Rosyjskiej oraz innych krajów, ale przede wszystkim pod wpływem Federacji Rosyjskiej.
были под влиянием и Российской Федерации, и еще некоторых других, но прежде всего под влиянием Российской Федерации и, думаю, и внутреннего истеблишмента, когда они принимали решения по поводу Украины.
Ja myślę, był też wewnętrzny wpływ establishmentu, gdy podejmowano decyzję na temat Ukrainy.
Вся эта история инсинуации про открытые двери в НАТО, когда мы знаем, что большая часть европейских государств, членов НАТО, поддерживали Украину как члена Альянса, тогда еще, да, <clears throat> Бухарест.
I ta cała historia, ta insynuacja, jeśli chodzi o drzwi otwarte, otwarte drzwi, wiemy, że większość państw członkowskich NATO wspierało Ukrainę jako członka NATO, jeszcze mówimy o Bukareszcie oczywiście,
И прекрасно мы знаем, кто те лидеры.
i znamy tych liderów i ja uważam, że wśród tych liderów wiodących krajów,
И я считаю, что Ангела среди тех лидеров, лидеров провідних, як российские были провідних, ведущих лидеров ведущих стран.
от которых и зависит решение быть ли Украине членом НАТО.
I od tych krajów zależało podjęcie decyzji, czy Ukraina ma zostać członkiem NATO.
Поэтому я считаю, что то, что происходит, это именно игры в поддавки перед Российской Федерацией, дать возможность им укрепиться и почувствовать, что они, собственно говоря, влияют очень сильно на мнение Европейского Союза, многих, многих стран.
Dlatego uważam, że to, co się dzieje, jest właśnie gra. Oni się poddają Federacji Rosyjskiej, dają możliwość Rosjanom się wzmocnić i żeby Rosjanie wyczuli, że oni mają wpływ, mają wielki wpływ na postrzeganie tych sytuacji przez kraje Unii Europejskiej.
Вот я считаю, что им нужно приехать и посмотреть, во что превращается заигрывание с Российской Федерацией.
Dlatego ja uważam, że wyżej wspomniane osoby powinny przyjechać i zobaczyć, do czego prowadzą takie gierki z Federacją Rosyjską.
Я вважаю, що у будь-якому випадку на території України точно буде мир.
Uważam, że w każdej sytuacji na terytorium Ukrainy będzie pokój wcześniej czy później, dlatego że Ukraina nie może cały czas żyć w stanie wojny.
Україна не може жити в війні, тому що ми знаходимося в Європі, знаходимося в 21 сторіччі. І ми прагнемо миру, і ми достойні його, і гідні цього.
Jesteśmy w Europie, jesteśmy w XXI stuleciu, pragniemy pokoju, jesteśmy godni tego pokoju, zasłużyliśmy na ten pokój i nasz naród to pokazał, zademonstrował.
І цей народ це показав, і Збройні сили це показали. Тому повинен бути мир на нашій державі.
Siły zbrojne Ukrainy to zademonstrowały, pokazały.
Мир не може бути без перемоги.
Dlatego musi być pokój w naszym państwie. A pokój nie może być bez zwycięstwa, a zwycięstwo może być osiągnięte też w formacie dyplomatycznym równolegle z działaniami bojowymi naszej armii, naszych sił zbrojnych.
Перемога може бути в дипломатичному форматі паралельно з бойовими кроками нашої армії. Бойові кроки нашої армія демонструє щоденно, але це не просто.
Nasze siły zbrojne dzień dziennie demonstrują takie kroki bojowe, ale to jest proces bardzo złożony.
Ми не хочемо втратити мільйони людей. Тому повинен бути той чи інший діалог.
My nie chcemy tracić milionów ludzi.
Я думаю, ми навіть з вами не можемо розглядати можливість, не можемо
Musi być dialog. Myślę, że nie możemy rozpatrywać takiej możliwości.
надати можливість говорити про те, що щось не буде вистачати на цей раз Європі чи світу, не вистачати, щоб покарати злочинців.
Nie możemy dać możliwości mówić na ten temat, że Unia Europejska, czy Europa, czy świat czegoś nie mają, jakichś narzędzi, żeby nie ukarać zbrodniarzy.
Я не розглядаю такий варіант. Ми не дамо жодного відсотку цьому.
My nie pozwolimy na to, bo to nie jest ta sytuacja dotycząca różnych sojuszy.
Це не ситуація з тими чи іншими зараз альянсами. Це про життя і про те, що люди вбиті, закатовані, доказів мільйон.
Ludzie zostali zabici w bestialski sposób.
Тому всі ці історії про те, що давайте почекаємо, буде суд, він буде дуже повільний, ми будемо тиснути максимально публічно, як тільки ми можемо.
Są miliony, miliony dowodów na ten temat. Zaczekajmy, będzie trybunał, będzie sąd, my będziemy dokonywali nacisków, publicznych nacisków, na ile tylko nas będzie stać.
Ми не будемо робити жодних пауз в тому, щоб знайти всіх злодіїв.
Nie zaprzestaniemy działań w tych kierunku, aby znaleźć wszystkich zbrodniarzy i państwo powinniście wiedzieć, że to będzie działało na rzecz, z pożytkiem będzie dla cywilizacji, dlatego że jeżeli świat jest cywilizowany, nie zareaguje, to nasi ludzie znajdą takie różne narzędzia niecywilizowane, bo znacie już naszych ludzi.
А ви знаєте, що і це, в принципі, на користь, я вважаю, цивілізації. Тому що якщо ми не знайдемо вихід цивілізований, ви знаєте наших людей, вони знайдуть нецивілізований.